Siemon mordeczki, strony Majki T. Pleciona ze mną jest.
Młody dzikus.
Słuchajcie, troszeczkę się skomplikowało. Dzisiaj nie chcę pokazywać, jak wyglądać. Miałem ostatnio trochę perturbację. Trochę już firma Pleciona od tej pory będzie inaczej funkcjonowała. Nie jestem tutaj w 100% decyzyjną osobą. Ostatnio mieliśmy jakieś tam dziwne zniknięcia towaru, wędek Hype Tackle z magazynu. Doszły mnie słuchy, że są te wędki też w innych sklepach. Oczywiście działają już prawnicy nasi. Sprawa też jest taki zgłoszona na policję i... Oj, przepraszam na momencik, tak? Słucham. Aha. Słuchajcie, nie, z tym wszystko jest w porządku. Tak naprawdę działamy jak działaliśmy. Mamy teraz Top Dealsa i prezentujemy tak naprawdę oferty na dziś. Bardzo dużo fajnych przecen. Mamy super namioty na wakacje, bądź też na zasiadki karpiowe, wędki. Zacznijmy może po kolei od naszej torby, którą tutaj mamy Pena. Zobaczcie, duża torba, wielofunkcyjna, możecie się nią spakować na wakacje. Zobaczcie, jaka wielka kieszeń w środku. Dwie kieszenie po bokach, wzmacniane pienkami, kieszeń z przodu i tutaj zasuwana na suwak. Taka jest ona przystosowana na to, żeby była odporna na piach, tak? Tak jak w ciężkich warunkach, te suwaki takie, to nie są wodoodporne, takie wodoszczelne, takie delikatne. Normalnie ta torba ile kosztowała, powiedz?
599.
5,99, teraz mamy za pół ceny, tak?
Za 299.
2,99, a przy okazji, jak jesteśmy, zobaczyć, co znalazłem w torbie. Kod IBIS20, czyli 20% rabatu na takie marki jak Favorite, Select czy Brain. Pokażemy Wam, jak można dzięki temu kodowi kupić naprawdę tanio wędki. Zobaczcie, mamy tutaj taką wędkę Sprint. To jest bardzo wędka do delikatnego łowienia, do 3,5 grama wyrzutu. I ta wędka normalnie kosztuje 100 zł. A teraz dzięki temu kodu rabatowemu kosztuje tylko 80 zł.
80 zł.
Zobaczcie, pokażemy, jak ta wędka się ugina. To jest wędka do bardzo lekkiego łowienia okoni. Naprawdę, tak na bardzo, bardzo, bardzo lekko, finezyjnie, jak lubicie, jest dużo, dużo mocy w dole, ale z tego co wiem, mamy jeszcze lżejszą wędkę Sprint, nawet dwie tutaj, tak, pokażmy je.
Tutaj mamy. Do ilu masz?
Ja mam tutaj do 3,5, a w tej serii występują jeszcze wędki, słuchajcie, do 4 i do 3.
Do 3 jeszcze jest.
Także pokażmy, bo ludzie się pytają, jaki jest sens pomiędzy 3 a 3,5 gramami. Ta 3,5 grama jest troszeczkę taka bardziej lejąca się. Zobaczcie na szczyt. Więc tą 3,5,
Czekaj, weź może do dołu. Może tutaj szczyt bardziej.
no, tą 3,5 można by już było się pobawić na przykład wzdręgami, tak?
Z dręgami, no.
Przepraszam, tą trójką. To jest trójka, 3,5 jest mocniejsza pod okonie, no i mamy jeszcze czwórkę.
Tą trójką.
Też mocniejszą. I te wędeczki 100 zł, a teraz z tym kodem IBIS tylko 80 zł, tak? Słuchajcie, to naprawdę na wakacje dla siebie, dla dziecka, żeby się bawić okonkami, to jest super temat. Hit sprzedaży, Bluebird, Bluebird Nano. Pokażemy może, jak się podaje tą wędkę. Słuchajcie, zobaczcie, co tu się wyprawia. Ojej, nie, bo tam jest kołowrotek muchowy. Jezu, zobaczcie, co ja zrobiłem. Założyliśmy kołowrotek muchowy i pomimo, Oskar, pomimo założenia kołowrotka muchowego ją trzymam w tym miejscu. Kąt 90 stopni, ona się nie połamała. Dobra, trzymaj tą wędkę. To jest wędka do 1,5 grama wyrzutu. To jest typowa wędka już pod białoryb, no pod przyłowy okoniowe, powiedzmy, można jej zrobić kółko. Coś takiego, w ten sposób. To jest hit sprzedaży, 379 zł na półce, 303 zł z kodem rabatowym IBIS20. No i
Tutaj może jeszcze pokażemy
najwyższą serię, Black Swan. To są czarne
czarne łabędzie.
łabędzie. To jest najwyższa seria wędki pod dwa koła chodzące, tak?
Tak.
Pokaż może tą leciusieńką, Oskar.
Tutaj kij do 1 grama.
Do 1 grama wyrzutu, rozumiecie to?
Do 1 grama.
Pokażmy, jak on się gnie w ogóle. On jest szybszy od Bluebirda Nano.
Szybszy jest, dokładnie.
Zobaczcie, on jest znacznie szybszy. On jest na tytanowych przelotkach, to trzeba powiedzieć, tak?
I tutaj ciekawy taki myk. Możemy pozbyć się dolnika.
I właśnie założyć na przykład kołowrotek muchowy wtedy, tak?
No.
Słuchajcie, ten do 1 grama kosztuje 1664 zł z kodem 1331. Ja tutaj mam w ręku taki bardziej kij uniwersalny, bym powiedział. To jest, dobrze pamiętam, do 24, Kacper? Do 24 gram. Cięty kijek taki uniwersalny, szczupaczek, sandaczyk. On kosztuje 1569, teraz 1255 tylko. No i dobra, i przechodzimy dalej do tematów top dealsowych naszych.
Poczekaj, tutaj jeszcze mamy wędkę Abu Veritas. Kijek do 32 gram o długości... Kacper, ile on ma? 2,74.
2,70, 10, 32, 625 zł. W top dealsie za 299. Zobaczcie, ona jest dosyć tutaj taka miększa. To jest, Kacper ją nazwał, że to jest taka bardziej pod trocie, więc spokojnie nada się taki uniwersalny kij rzeczny, prawda? Szczupaczek, boluś, tego typu rzeczy.
Taki uniwersal typowy polski.
Uniwersal, tak? No fajna cena, 299. Dobrze, przejdźmy teraz może już do naszego tutaj siedziska. Co my tutaj dla Was mamy? Przygotowaliśmy też takie malusieńkie bajerki z nowości. Chodźmy tutaj, operator, chodź, chodź, chodź do nas. Zobaczcie, zestaw świąteczny Berkley Limited Edition, który kosztuje normalnie 159 zł. Mamy prawie połowę ceny, 85 zł za takie wirujące ogonki. Mamy gumkę taką, pustej, 15. Normalnie 15-20, na promce mniej niż połowa, 7 zł tylko za realistyczną płoć. I pudełka takie wodoodporne, mocno wodoodporne.
Tutaj mamy pudełka.
Zobaczmy, zobaczcie, to są takie, bym powiedział, nawet pudełka
Takie na elektronikę można powiedzieć.
Nawet na elektronikę takie heavy duty, umówmy się.
Jakiś telefon, klucze, tak żeby nie utopić tego.
To są takie, one są naprawdę z mega takiego mocnego plastiku, tak, żeby w nich naprawdę przechowywać, no jakieś takie poważne rzeczy, no.
Tak, no dodam jeszcze, że jak zbierałem je na Top Dealsa, to jedno mi upadło z samej góry i nic się z nim tak na dobrą sprawę nie stało.
Mhm. Czyli tak, jakieś takie cenne rzeczy, jakbyśmy chcieli do nich włożyć sobie na łódź, żeby naprawdę z nimi się nie stało, jak portfel na przykład, tak? Jakieś delikatne rzeczy, biżuterię.
A w razie co one pływa, czy nie wiadomo?
Na pewno pływa, na 100%. To bo słuchaj, tu jest zamykane jest szczelne, ma w środku powietrze, to musi pływać, tak? Waterproof case. Także to jest solidne opakowania. No i już teraz Wam mówimy ceny. Teraz tak, to mniejsze, co Wam pokazywałem, to 59 wyjściowo, tylko 27,90, nie? No to co w tych czasach kupimy za 27,90, no? To na Ali by Ci na przesyłkę nie starczyło nawet, nie?
Nie, <laughs> to nie.
<laughs> 79 to i 39 zł, słuchajcie, w tym momencie w promocji, tak? Także słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje w Plecionie. Przy małych sumach tutaj nie ma sensu kupować na Ali, nie? Jak jesteśmy na Top Dealsie. Przejdźmy teraz do tego namiotu. Był ostatnio hit sprzedażowy u nas. Mieliśmy namiot za 699 zł, ale tamto to była jedynka, a tu mamy namiot dwuosobowy, tak? Duży namiot dwuosobowy, two man. I też ma ten, zapinaną podłogę, tak? Tapet jest napisane.
Nie, to nie będzie ten.
To nie.
Tu chyba nie ma zapinanej podłogi, chociaż nie chcę nikogo wprowadzać w błąd.
Słuchajcie, dobra, nie jesteśmy specjalistami od namiotów, ale jesteśmy specjalistami od najlepszych cen. Możemy tak powiedzieć, tak?
Dokładnie.
I od spinningu, na tym się znamy. Także przygotowaliśmy dla Was taki namiot i teraz powiem Wam, jaka cena za ten namiot. Aha, nie ma go na kartce, on jest poza wszystkim. To jest taki super bonus. 850 zł wiem, że on kosztuje po przecenie z ponad grubo 1000, tak?
Tam było prawie 2000.
2000!
Prawie. Tam 1950.
Prawie 2000. Przepraszam na chwilkę mi wołają. Jak tam? Dobrze? Dobrze, żeśmy to zrobili wszystko, tak? Podobało się? Będzie ok później? Będę mógł do domu później jechać? Dobra, dziękuję. Dobra, słuchajcie, wszystko fajnie wyszło. Jest super. Wbijajcie do nas na stronę. Co, długi weekend przed nami.
Długi weekend przed nami.
Korzystajcie z tego wszystkiego. Tak naprawdę się okazało, że te zawirowania to jest nowy rozdział w Plecionie. Teraz będzie w Plecionie jeszcze lepiej, lepsze zarządzanie. Jest super. Trzymajcie się, cześć.
Mordeczki, jeszcze jedno.
Aha, tu.
Zapraszam Was na TikToka, na pewno w długi weekend spróbuję coś nagrać dla Was z wody. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale tak na wszelki Was zapraszam już z góry. I do zobaczenia.
Wbijajcie mordy na TikTok Pleciony. Elo, pa.